Słońce leniwie prześlizgiwało się przez kuchenne okno, malując złote pasy na blacie, na którym jeszcze przed chwilą kroiłam warzywa na jej ulubioną sałatkę. Zwykłe sobotnie popołudnie. Ciszę przerwał gwar dochodzący z ogrodu. Głosy nastolatek, pełne śmiechu i sekretów. Wśród nich ten jeden, najważniejszy, głos mojej Kasi. Uchyliłam okno, chcąc zawołać, że za chwilę podam lemoniadę, ale zamarłam z ręką na klamce. Po prostu nie wytrzymuję. Moja mama mnie dusi, rozumiecie? Kompletnie nie mam prywatności. Ciągle pyta, ciągle kontroluje, jakbym miała pięć lat. Czasem myślę, że nigdy się od niej nie uwolnię. Słowa uderzyły mnie z siłą fizycznego ciosu. Dusi. Ja ją duszę. Ja, która oddałabym za nią życie. Powietrze ugrzęzło mi w płucach, a złote pasy słońca na blacie nagle straciły cały swój blask. W jednej chwili mój świat, zbudowany na miłości do córki, zaczął się rozpadać. Mam na imię Anna i mam pięćdziesiąt dwa lata. Kiedy patrzę w lustro, widzę kobietę, której twarz jest mapą przeżytych lat. Siateczka zmarszczek wokół oczu od śmiechu i od zmartwień, bruzda między brwiami od myślenia i od troski. Moje dłonie, choć zawsze zadbane, noszą ślady tysięcy ugotowanych obiadów, wypranych ubrań i otartych łez. Przez większość mojego dorosłego życia definiowałam siebie przez jedną, najważniejszą rolę – bycie mamą. Mamą Katarzyny. Pamiętam dzień, w którym przyszła na świat, jakby to było wczoraj. Leżała w moich ramionach, taka mała, taka krucha, a ja czułam miłość tak wielką i wszechogarniającą, że aż bolesną. Przysięgłam sobie wtedy, że zrobię wszystko, by była bezpieczna i szczęśliwa. Wszystko. I słowa dotrzymałam. Zrezygnowałam z obiecującej kariery w księgowości, bo praca do późna kłóciła się z odbieraniem dziecka z przedszkola. Zamieniliśmy z mężem, Piotrem, nasze małe, klimatyczne mieszkanko w centrum na dom z ogródkiem na przedmieściach, żeby Kasia miała gdzie biegać. Każdy mój wybór, każda decyzja była podyktowana jej dobrem. Piotr często żartował, że nasza córka ma osobistego anioła stróża, menedżera i kucharkę w jednej osobie. Śmiałam się z tego, ale w głębi duszy czułam dumę. Tak, robiłam dla niej wszystko. Byłam mamą na pełen etat, na całe życie. Kiedy Kasia była mała, byłyśmy nierozłączne. Nasz świat był prosty. Ja byłam słońcem, a ona krążyła wokół mnie, szukając ciepła i światła. Każdy siniak wymagał mojego pocałunku. Każdy koszmar kończył się w moim łóżku, a każdy sekret był szeptany do mojego ucha. Byłam jej powierniczką, jej ostoją. Pamiętam, jak uczyła się jeździć na rowerze w naszym ogrodzie. Upadała, płakała, a ja biegłam z plastrem i słowami otuchy. Mamusiu, nie puszczaj mnie! Wołała, a ja trzymałam siodełko mocno, obiecując, że nigdy, przenigdy nie puszczę. A teraz? Teraz Kasia ma osiemnaście lat. Jest piękną, inteligentną, młodą kobietą, która stoi u progu dorosłości.
Za chwilę matura, potem studia, całe życie przed nią. A ja wciąż stoję za nią, gotowa z plastrem i słowem otuchy. Tylko że ona już nie chce, żebym trzymała jej rower. Ona chce jechać sama, a ja w swoim matczynym zaślepieniu chyba tego nie zauważyłam. Biegłam dalej, kurczowo trzymając się siodełka, podczas gdy ona już dawno nauczyła się utrzymywać równowagę. Te słowa, które usłyszałam w ogrodzie, moja mama mnie dusi, one nie były tylko skargą nastolatki. One były wyrokiem. Wyrokiem na moją miłość, na moje poświęcenie, na całe moje życie, które wokół niej zbudowałam. Stałam w tej kuchni, otoczona zapachami domu, który stworzyłam dla niej, i po raz pierwszy poczułam się w nim obco. Poczułam się jak intruz we własnym życiu. Kim jestem, jeśli nie jestem mamą Kasi? Kim się stanę, kiedy ona się ode mnie uwolni? Pytania kłębiły się w mojej głowie, a odpowiedź na żadne z nich nie przynosiła ukojenia. Czułam tylko ból, niezrozumienie i przerażającą pustkę, która otwierała się tuż pod moimi stopami. To nie była już mapa mojej twarzy. To była mapa mojego serca, na której właśnie pojawiła się nowa, głęboka rysa. Po tym, jak usłyszałam te słowa, nie byłam w stanie wyjść do ogrodu. Stałam jak sparaliżowana, a lemoniada w dzbanku zdążyła się ogrzać. Wycofałam się w głąb domu, niczym zranione zwierzę do swojej nory. Mój dom, moja twierdza, nagle stał się miejscem kaźni. Każdy kąt, który z miłością urządzałam, zdawał się kpić z mojego bólu. Kasia wróciła do domu godzinę później, śmiejąc się do telefonu. Rzuciła w przelocie „cześć, mamo” i zniknęła w swoim pokoju. Drzwi zamknęły się z cichym klikiem, który zabrzmiał w moich uszach jak trzaśnięcie więziennej bramy. Zawsze tak robiła, ale dzisiaj ten dźwięk był inny, był ostateczny, był potwierdzeniem jej słów. Chciała się odgrodzić ode mnie. Wieczorem, siłą woli, zmusiłam się do normalności. Zrobiłam jej ulubioną zapiekankę makaronową z serem i brokułami. Zawsze, kiedy miała gorszy dzień, ta zapiekanka poprawiała jej humor. Pamiętam, jak kiedyś po kłótni z najlepszą przyjaciółką w podstawówce siedziała przy stole z nosem na kwintę, a po pierwszym kęsie uśmiechnęła się i powiedziała: „Mamo, twoja zapiekanka leczy złamane serca”. Tym razem było inaczej. Zawołałam ją na kolację. Zeszła na dół ze słuchawkami w uszach, mrucząc coś pod nosem. Spojrzała na stół bez entuzjazmu. O, zapiekanka, dzięki. Usiadła, zjadła kilka kęsów w milczeniu, wpatrzona w ekran telefonu. Każdy dźwięk sztućców uderzających o talerz rozbrzmiewał w ciszy jak młot. Próbowałam zacząć rozmowę. Jak tam u dziewczyn? Dobrze się bawiłyście? Zapytałam, starając się, by mój głos brzmiał naturalnie. Wzruszyła ramionami, nie odrywając wzroku od telefonu. Spoko. A co tam ciekawego oglądasz? Podjęłam kolejną próbę, wskazując na jej telefon. Westchnęła z irytacją. Mamo, nic, po prostu scrolluję. Mogę w spokoju zjeść? W spokoju. To słowo zabrzmiało jak echo tamtych z ogrodu.
Nie mam prywatności. Poczułam, jak gula rośnie mi w gardle. Chciałam krzyczeć, chciałam zapytać: Kasiu, dlaczego tak myślisz? Co ja robię źle? Przecież ja cię tylko kocham. Ale nie powiedziałam nic. Przełknęłam te słowa razem z kawałkiem zapiekanki, która smakowała jak tektura. Po kolacji wstała, odniosła talerz do zlewu i powiedziała: dzięki, idę się uczyć. I znów ten cichy klik zamykanych drzwi. Zostałam sama w kuchni, przy wielkim stole, z prawie nietkniętą zapiekanką, która już nikogo nie leczyła. Czułam się upokorzona. Moja miłość podana na talerzu została odrzucona. Moja troska została zignorowana. Tego wieczoru cisza w naszym domu była głośniejsza niż jakakolwiek kłótnia. To była cisza pełna niewypowiedzianych oskarżeń, żalu i rosnącego dystansu. Zasypiając, myślałam tylko o jednym. Czy jeszcze kiedykolwiek będę potrafiła z nią normalnie rozmawiać, nie analizując każdego jej gestu i słowa? Następnego dnia, w niedzielę, dom pogrążony był w leniwej atmosferze. Piotr wyjechał w delegację, a Kasia spała do południa, zamykając się w swoim świecie, do którego ja nie miałam już wstępu. Szukając czegoś w szafie w salonie, natknęłam się na stare albumy ze zdjęciami. Usiadłam na podłodze, otwierając pierwszy z nich. Na pożółkłych stronach ożył świat, który, jak mi się wydawało, przeminął zaledwie wczoraj. Mała, pulchna dziewczynka z dwiema kitkami, uśmiechająca się bezzębnym uśmiechem prosto do obiektywu. Kasia. Na każdym zdjęciu była blisko mnie. Tu na moich kolanach, podczas pierwszych urodzin, cała umorusana tortem. Tam na plaży w Sopocie, budująca ze mną zamek z piasku. A tu zdjęcie, które zawsze wywoływało u mnie uśmiech. Kasia w za dużych szpilkach, owinięta moim szalem, próbująca malować usta moją szminką. Będę taka jak ty, mamusiu, mówiła wtedy. Przewracałam kolejne strony, a serce ściskało mi się coraz mocniej. Widziałam jej pierwszy dzień w szkole. Mała, wystraszona postać z wielkim plecakiem, kurczowo trzymająca moją dłoń. Pamiętam ten lęk w jej oczach i szept: mamusiu, nie zostawiaj mnie samej. Uspokajałam ją, obiecywałam, że będę czekać tuż za drzwiami. I czekałam, czekałam każdego dnia. Dotarłam do zdjęć z okresu, gdy miała dziesięć dwanaście lat. Pierwsze przyjaźnie, pierwsze nocowania u koleżanek. Już nie trzymała mnie za rękę, ale wciąż oglądała się za siebie, upewniając się, że jestem, że patrzę, że jestem dumna. Pamiętam, jak wygrała konkurs recytatorski. Stałam na końcu sali, a ona, odbierając dyplom, szukała wzrokiem mojej twarzy. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, uśmiechnęła się szeroko, a ja czułam, że pękam z dumy. Byłam jej największą fanką, jej publicznością, jej bezpieczną przystanią. Gdzie i kiedy to się zmieniło? Kiedy moje wsparcie stało się kontrolą? Kiedy moja duma stała się presją?
Kiedy moja obecność stała się ciężarem, który ją dusi? Patrzyłam na zdjęcie trzynastoletniej Kasi, jeszcze z aparatem na zębach, która przytulała mnie mocno na lotnisku po moim powrocie z krótkiego wyjazdu do siostry. Była w niej taka radość, taka tęsknota. A teraz? Teraz ja tęskniłam za nią, chociaż mieszkałyśmy pod jednym dachem. Zamknęłam album. Kurz wspomnień osiadł na moich dłoniach. Te zdjęcia, które kiedyś były źródłem radości, teraz stały się dowodem w sprawie o utraconą bliskość. Były świadectwem tego, jak bardzo się od siebie oddaliłyśmy. Ta mała dziewczynka, która bała się, że ją zostawię, teraz marzyła o tym, by się ode mnie uwolnić. A ja, matka, która obiecała, że nigdy jej nie puści, teraz nie wiedziałam, jak to zrobić. Bo jak puścić kogoś, kto jest całym twoim światem? Jak nauczyć się żyć, kiedy słońce, które było centrum twojego wszechświata, zaczyna świecić własnym, niezależnym światłem, zostawiając cię w cieniu? W poniedziałek napięcie w domu stało się nie do zniesienia. Chodziłam na paluszkach, ważyłam każde słowo, a Kasia odpowiadała mi zdawkowo, jakby każda interakcja była dla niej wysiłkiem. Czułam, że jeśli czegoś nie zrobię, ta ropiejąca rana między nami zamieni się w gangrenę. Postanowiłam, że musimy porozmawiać. To był błąd. Zastukałam do jej pokoju wieczorem. Kasiu, możemy na chwilę? Leżała na łóżku z laptopem. Westchnęła, zdejmując słuchawki. Musimy? Ten ton już na starcie zwiastował katastrofę. Weszłam do środka. Jej pokój, kiedyś pełen pluszaków i różu, teraz był królestwem plakatów nieznanych mi zespołów, stosów książek i artystycznego nieładu. Usiadłam na brzegu fotela, czując się jak petent w urzędzie. Kochanie, ja chciałabym wiedzieć, co się dzieje. Czuję, że się ode mnie oddalasz. Czy coś się stało? Zaczęłam łagodnie. Wzruszyła ramionami. Nic się nie stało. Jestem zajęta, mam zaraz maturę. Wiem, że masz dużo nauki, ale to nie o to chodzi. Chodzi o nas. Czuję się, jakbym, jakbym ci przeszkadzała. Prychnęła. No co ty nie powiesz? To było jak policzek. Moja łagodność prysła. Co to ma znaczyć, Katarzyna? To ma znaczyć, mamo, że nie dajesz mi oddychać. Jej głos nagle nabrał siły. Ciągle pytasz, gdzie idę, z kim, o której wrócę. Jak wracam, to jest przesłuchanie. Jak siedzę w pokoju, to wchodzisz dziesięć razy pod byle pretekstem. Jak rozmawiam przez telefon, to stoisz za drzwiami. Myślisz, że nie słyszę? Każde słowo było oskarżeniem. Broniłam się, ale moje argumenty brzmiały słabo nawet w moich uszach. Ja się po prostu o ciebie martwię. Jesteś moją córką. Mam osiemnaście lat. Nie jestem już dzieckiem.
Inne matki tak nie robią. Paulina może wracać, o której chce, a jej mama nawet nie dzwoni. Bo ja cię kocham bardziej niż mama Pauliny. Wyrzuciłam z siebie, zanim zdążyłam pomyśleć. Kasia wstała z łóżka, a w jej oczach zobaczyłam furię. To nie jest miłość, mamo. To jest obsesja. Ty nie chcesz, żebym była szczęśliwa. Ty chcesz mnie kontrolować. Chcesz, żebym na zawsze została twoją małą córeczką, bo boisz się zostać sama. Dusisz mnie, rozumiesz? Dusisz. Ostatnie słowo wykrzyczała mi prosto w twarz. To samo słowo, które usłyszałam w ogrodzie. Teraz, wypowiedziane z taką nienawiścią, zabolało tysiąc razy mocniej. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. Ja, ja wszystko dla ciebie poświęciłam. Moją karierę, moje marzenia, wszystko, żebyś miała dobry dom. Ale ja cię o to nie prosiłam, odkrzyknęła. To był twój wybór. Nie możesz mi teraz tym wypominać do końca życia. Zapadła cisza. Stałyśmy naprzeciwko siebie. Dwie kobiety z dwóch różnych światów, oddzielone przepaścią niezrozumienia. W jej oczach nie było już tylko złości, ale i ból. W moich, jak sądzę, było to samo. Odwróciłam się i wyszłam z jej pokoju, nie mogąc już na nią patrzeć. Zamknęłam za sobą drzwi do salonu i osunęłam się na kanapę, a tłumiony szloch wreszcie wyrwał mi się z piersi. To była nasza pierwsza prawdziwa, dorosła kłótnia. I czułam, że obie ją przegrałyśmy. Dwa dni po tej strasznej kłótni żyłyśmy jak duchy we własnym domu. Mijałyśmy się bez słowa, a atmosfera była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Czułam, że sama nie udźwignę tego ciężaru. Zadzwoniłam do Grażyny. Grażyna jest moją przyjaciółką od czasów liceum. Przeszłyśmy razem przez wszystko. Pierwsze miłości, matury, śluby, narodziny dzieci. Ona też ma córkę, Magdę, o rok starszą od Kasi, która już studiuje w innym mieście. Grażyna zawsze była moim głosem rozsądku, kotwicą w czasie sztormu. Spotkałyśmy się w naszej ulubionej, małej kawiarence na rogu. Kiedy tylko usiadłam i spojrzałam na jej spokojną, mądrą twarz, poczułam, że tama we mnie pęka. Opowiedziałam jej wszystko, o słowach usłyszanych w ogrodzie, o ciszy przy kolacji, o albumie ze zdjęciami i o tej potwornej awanturze. Mówiłam chaotycznie, przerywając, by powstrzymać łzy. Grażyna słuchała cierpliwie, nie przerywając, tylko od czasu do czasu kiwając głową. Kiedy skończyłam, wzięła głęboki oddech i spojrzała mi prosto w oczy. Aniu, zaczęła łagodnie. A pamiętasz, jak my miałyśmy po osiemnaście lat? Pamiętasz, jak bardzo chciałyśmy się wyrwać z domu? Jak denerwowały nas pytania naszych mam? Zmarszczyłam brwi. Oczywiście, że pamiętałam. Moja własna mama potrafiła być nieznośna. Ale, ale to było co innego, Grażynko. Ja nigdy nie powiedziałam mamie, że mnie dusi. Może nie tymi słowami, ale pomyśl. One mają teraz tak samo. Ten wiek to jest jeden wielki bunt. To jest walka o terytorium, o własne ja. One muszą odciąć pępowinę, żeby stać się dorosłe, a my, matki, często trzymamy nożyczki w kieszeni i udajemy, że ich nie mamy.
Jej słowa były proste, ale trafiły w sedno. Ja też to przechodziłam z Magdą, kontynuowała. Też były ciche dni, trzaskanie drzwiami. Też usłyszałam, że się wtrącam. I też bolało, jak diabli. Ale zrozumiałam coś ważnego. Nasza miłość musi się zmienić, tak jak zmieniają się nasze dzieci. Miłość do niemowlaka to opieka, miłość do nastolatka to zaufanie, a miłość do dorosłego dziecka to akceptacja. Zaufanie, powtórzyłam szeptem. Ale świat jest taki niebezpieczny. Ja się po prostu boję. Wiem, że się boisz. Każda matka się boi. Ale w pewnym momencie musisz zaufać, że wychowałaś ją na mądrą i odpowiedzialną osobę. Musisz pozwolić jej popełniać własne błędy. Inaczej nigdy nie nauczy się na nich. Wypuszczanie dziecka z gniazda to najtrudniejsza część macierzyństwa, Aniu, bo to oznacza, że nasza główna rola się skończyła i trzeba sobie znaleźć nową. Słuchałam jej, a w mojej głowie powoli zaczynało się coś rozjaśniać. Nowa rola. Nigdy tak o tym nie myślałam. Cały czas próbowałam grać tę samą rolę, tylko w coraz mniej pasującym kostiumie. Wiesz, co zrobiłam, kiedy Magda wyjechała na studia? Zapytała Grażyna, uśmiechając się lekko. Zapisałam się na kurs włoskiego, o którym marzyłam od dwudziestu lat. Zaczęłam chodzić na jogę. Znalazłam czas dla siebie. I wiesz co? Nasze relacje nigdy nie były lepsze. Dzwoni do mnie, żeby się poradzić, a nie żeby się zameldować, bo wie, że mam swoje życie i ona może mieć swoje. Wyszłam z tej kawiarni z lżejszym sercem i głową pełną myśli. Słowa Grażyny były jak balsam na moją zranioną duszę. Po raz pierwszy od wielu dni poczułam cień nadziei. Może to jeszcze nie koniec. Może to po prostu początek czegoś nowego. Trudnego, bolesnego, ale jednak nowego. Wróciłam do domu odmieniona. Nie, problem nie zniknął magicznie, ale zmieniła się moja perspektywa. Postanowiłam, że spróbuję. Spróbuję puścić. Pierwszym krokiem miało być uszanowanie jej przestrzeni. Koniec z wchodzeniem do jej pokoju bez pukania. Koniec z niepotrzebnymi pytaniami. Tego samego popołudnia, przechodząc obok jej pokoju, zauważyłam uchylone drzwi. Kasia rozmawiała przez telefon. Mój stary odruch kazał mi zwolnić i nasłuchiwać, ale zacisnęłam zęby i poszłam dalej. To było trudniejsze niż myślałam. To było jak walka z nałogiem. Kilka dni później sprzątałam w salonie i postanowiłam wreszcie uporządkować komodę, w której trzymałam stare dokumenty, rachunki i różne szpargały. W jednej z szuflad, pod stertą starych gwarancji, znalazłam małe, tekturowe pudełko. Otworzyłam je. W środku były liściki i laurki, które Kasia pisała do mnie, kiedy była mała. Wyjęłam jeden z nich. Pomarszczona kartka z bloku, a na niej koślawymi literami napisane Dla najkochanszej mamy na świecie. Kocham cię, bo robisz najlepsze nalesniki i zawsze mnie przytulasz, jak mi smutno. Uśmiechnęłam się przez łzy. Był też rysunek, dwie postacie trzymające się za ręce. Jedna duża, druga mała. Obie uśmiechnięte. Grzebałam dalej. Był też bilet z naszego pierwszego wspólnego wyjścia do kina tylko we dwie. Zasuszony kwiatek, który zerwała dla mnie na łące. A na samym dnie znalazłam coś, o czym kompletnie zapomniałam. Mały, złożony na czworo liścik, napisany już znacznie ładniejszym pismem. Musiała mieć wtedy z dwanaście, może trzynaście lat. Kochana mamo, przepraszam, że na ciebie nakrzyczałam. Wiem, że chcesz dla mnie dobrze. Czasem jestem głupia. Jesteś najlepszą mamą i nie chcę żadnej innej. Twoja Kasia. Trzymałam ten liścik w dłoniach i czułam, jak moje serce mięknie. To wszystko tam było. Ta miłość, ta więź. Ona nie zniknęła. Została tylko przykryta kurzem dorastania, frustracji i wzajemnych oczekiwań. Właśnie wtedy usłyszałam, jak Kasia schodzi na dół. Była zdenerwowana. Chodziła w kółko po kuchni, mamrocząc coś do siebie. Coś się stało, kochanie? Zapytałam najdelikatniej, jak umiałam. Spojrzała na mnie, zaskoczona brakiem natarczywości w moim głosie. Muszę załatwić jedną rzecz na uczelnię, złożyć wniosek online, a strona nie działa. Wszystko mi się sypie, termin jest do jutra, nie dam rady. Mówiła szybko, na granicy paniki. Moim pierwszym instynktem było: daj, ja to zrobię, pokaż mi, na pewno coś źle klikasz. Ale powstrzymałam się. Zamiast tego powiedziałam spokojnie: weź głęboki oddech, czasem te strony są przeciążone. Spróbuj za dziesięć minut, zrobię ci herbaty z melisą. Skinęła głową i usiadła przy stole, wbijając wzrok w laptopa. Podałam jej herbatę, nie mówiąc nic więcej. Usiadłam w fotelu naprzeciwko, udając, że czytam gazetę. Po kwadransie usłyszałam ciche: o, działa. Przez następne dwadzieścia minut słyszałam tylko stukanie w klawiaturę. W końcu usłyszałam głośne westchnienie ulgi, a potem okrzyk: udało się, złożone. Spojrzałam na nią. Na jej twarzy malowała się mieszanka zmęczenia i ogromnej satysfakcji. Sama rozwiązała swój problem i była z tego dumna, a ja, patrząc na nią, poczułam coś nowego. Nie tylko miłość, poczułam ogromną, cichą dumę z tej młodej, zaradnej kobiety, którą stała się moja córka. I zrozumiałam, że moja rola nie polega na rozwiązywaniu jej problemów, ale na byciu obok, z kubkiem herbaty, gdy sama będzie szukać rozwiązań. Decyzja o zmianie była łatwa. Wprowadzenie jej w życie okazało się codzienną walką z samą sobą. Moje matczyne instynkty, wypracowane przez osiemnaście lat, krzyczały, bym kontrolowała, pytała, sprawdzała. Musiałam je świadomie uciszać. Zaczęłam od małych rzeczy. Kiedy Kasia wychodziła w piątek wieczorem, zamiast serii pytań a z kim, a gdzie, a o której będziesz, powiedziałam po prostu Baw się dobrze, uważaj na siebie. Widziałam zdziwienie w jej oczach. Czekała na więcej. Kiedy więcej nie nadeszło, uśmiechnęła się nieśmiało i powiedziała: dzięki, mamo, pa. Tej nocy nie spałam dobrze. Przewracałam się z boku na bok, walcząc z chęcią, by napisać do niej es em es a. Wszystko w porządku? Sięgałam po telefon i odkładałam go z powrotem. To była moja próba. Mój egzamin z zaufania. Wróciła pół godziny po umówionej porze. Kiedy usłyszałam klucz w zamku, odetchnęłam z ulgą. Weszła cicho do domu, myśląc, że śpię. Rano przy śniadaniu sama z siebie powiedziała: super wczoraj było. Byliśmy w kinie, a potem na pizzy. Opowiedziała mi o filmie, o znajomych, bez przesłuchania. Po prostu dzieliła się wrażeniami. To było jak mały cud. Kolejnym krokiem było jej terytorium. Pokój. Pukałam zawsze. Czasem prosiła, żebym weszła, a czasem mówiła: mamo, za chwilę uczę się. A ja mówiłam: dobrze, kochanie. I odchodziłam. Bez obrazy, bez poczucia odrzucenia. Pewnego dnia przyniosłam jej wyprane i wyprasowane rzeczy. Zapukałam. Proszę. Weszłam i położyłam stos ubrań na krześle. Dzięki, mamo, powiedziała, nie odrywając wzroku od książki. Już miałam wyjść, kiedy zauważyłam stertę kubków na jej biurku. Mój wewnętrzny głos krzyczał: co za bałagan, zabierz to stąd. Ale zamiast tego powiedziałam tylko: jak będziesz schodzić na dół, to weź proszę te kubki do zmywarki. I wyszłam. Godzinę później, kiedy weszłam do kuchni, kubki stały w zmywarce. To były drobne zwycięstwa, ale budowały coś nowego. Kasia stawała się mniej opryskliwa, mniej zamknięta. Czasem, ku mojemu zdumieniu, sama przychodziła do salonu wieczorem. Siadała obok mnie na kanapie i oglądałyśmy razem jakiś serial. Nie rozmawiałyśmy wiele, ale ta wspólna, niewymuszona obecność była warta więcej niż tysiąc słów. Największym testem okazała się decyzja o studiach. Kasia dostała się na wymarzoną psychologię do Krakowa. Radość mieszała się we mnie z przerażeniem. Kraków, trzysta kilometrów od domu. Mój mąż, Piotr, widział moją minę. Wieczorem, gdy siedzieliśmy sami, powiedział: Anka, musisz jej pozwolić lecieć. Wiedziałam, że ma rację. Kiedy Kasia przyszła zapytać, co o tym myślimy, wzięłam głęboki oddech i powiedziałam słowa, które kosztowały mnie więcej niż cokolwiek innego w życiu. Kochanie, to wspaniała wiadomość. Jesteśmy z ciebie tacy dumni. Dasz sobie radę. Nie dodałam, ale kto ci będzie gotował? A co jak zachorujesz? A jeśli będziesz sama? Zaufałam. Albo raczej postanowiłam, że będę ufać. To był mój pierwszy, niepewny krok na drodze do bycia matką dorosłej córki. Drodze, która prowadziła w nieznane, ale która po raz pierwszy od dawna nie wydawała mi się ślepym zaułkiem. Sierpień minął na przygotowaniach do wielkiej przeprowadzki. Razem jeździłyśmy na zakupy. Pościel, ręczniki, lampka na biurko. Kasia pytała mnie o zdanie, ale ostateczne decyzje podejmowała sama.
A ja nie protestowałam. Obserwowałam, jak z podekscytowaniem planuje swoje nowe, samodzielne życie i czułam ukłucie smutku, ale też tę cichą dumę, która stawała się moim nowym, stałym uczuciem. Dzień wyjazdu był słoneczny, jak na ironię. Samochód zapakowany po dach. Piotr prowadził, ja siedziałam obok, a Kasia z tyłu, z nosem przy szybie. Podróż minęła nam na nerwowym milczeniu, przerywanym banalnymi uwagami o pogodzie. Mieszkanie, które miała dzielić z dwiema innymi dziewczynami, było małe, ale przytulne. Pomogliśmy jej wnieść pudła. Chodziłam po tym obcym pokoju, próbując go oswoić. Pościeliłam jej łóżko, ułożyłam książki na półce. Stare nawyki umierają powoli. W pewnym momencie Kasia położyła mi rękę na ramieniu. Mamo, spokojnie, poradzę sobie, powiedziała z łagodnym uśmiechem. Spojrzałam na nią. Nie było w jej głosie irytacji, tylko czułość. Nadeszła chwila pożegnania. Piotr uściskał ją mocno, szepcząc coś na ucho. Potem przyszła moja kolej. Przytuliłam ją i poczułam znajomy zapach jej włosów. Ale to nie było już dziecko, które tuliłam. To była młoda kobieta. Dzwoń czasem, powiedziałam, starając się, by głos mi nie zadrżał. Będę, obiecuję, odpowiedziała. A potem dodała coś, co sprawiło, że cała moja walka z ostatnich miesięcy nabrała sensu. Spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała cicho: dziękuję, mamo, za wszystko. I kocham cię. Łzy, które powstrzymywałam cały dzień, w końcu popłynęły. To nie były już łzy żalu czy strachu. To były łzy ulgi i szczęścia. Wracaliśmy do domu w milczeniu. Dom wydawał się pusty i cichy. Jej pokój z otwartymi drzwiami był schludny i bezosobowy. Usiadłam na jej łóżku i dopiero wtedy pozwoliłam sobie na płacz. Płakałam za małą dziewczynką w kitkach, za nastolatką z aparatem na zębach, za końcem pewnej epoki w moim życiu. Wieczorem, kiedy siedziałam sama w salonie, zadzwonił telefon. To była Kasia. Cześć, mamo, tylko dzwonię powiedzieć, że dojechaliście bezpiecznie i że wszystko u mnie okej. Współlokatorki są super, chyba się polubimy. Rozmawiałyśmy jeszcze chwilę. Opowiadała o swoich pierwszych wrażeniach, a ja słuchałam. Po prostu słuchałam. Kiedy się rozłączyłyśmy, pustka w domu wcale nie zniknęła, ale nie była już przerażająca. Była inna. Była przestrzenią, którą mogłam teraz wypełnić czymś nowym. Następnego dnia rano, po raz pierwszy od dwudziestu lat, zrobiłam śniadanie tylko dla siebie i Piotra. A potem wyciągnęłam z szafy stary, zakurzony słownik do włoskiego. Otworzyłam go na pierwszej stronie. Nasza miłość się nie skończyła. Po prostu weszła w nowy rozdział. A ja, Anna, mama Kasi, byłam gotowa, by napisać także swój własny. Czy ta historia poruszyła wasze serca? Może same przeżyłyście podobne chwile ze swoimi dorastającymi dziećmi? A może pamiętacie je z perspektywy córki?
Każda relacja matki z córką to inna, wyjątkowa opowieść. Podzielcie się swoimi historiami i przemyśleniami w komentarzach poniżej. Porozmawiajmy o tym, jak trudno i jak pięknie jest kochać i pozwalać odlecieć. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich historii z życia wziętych, które łączą pokolenia i dotykają najgłębszych emocji, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczek. Wasze wsparcie i wasze opowieści są dla mnie bezcenne. Dziękuję, że tu jesteście.